Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś gościem MedExpressu jest pan doktor Piotr Gastoł, konsultant krajowy w dziedzinie urologii dziecięcej. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, witam panią redaktor.
Panie doktorze, w czasie ostatniego posiedzenia Medycznej Racji Stanu wspominaliśmy o takich pilnych potrzebach związanych z opieką nad pacjentami z rozszczepem kręgosłupa. Jeśli patrzymy na dane Krajowego Rejestru Wad Wrodzonych, to według tego rejestru mamy około dwóch tysięcy pacjentów z rozszczepem kręgosłupa. Zacznijmy więc od takiego wskazania największych problemów związanych z opieką pacjentami, nad pacjentami z rozszczepem kręgosłupa. Jakie by pan doktor je wskazał?
Problem rozszczepu kręgosłupa to jest problem neurochirurgiczny na początku, ale potem następstwa układu nerwowego prowadzą do zaburzeń funkcji pęcherza i zostaje ten pacjent już praktycznie na całe życie pacjentem urologa, pierw dziecięcego, potem do, od dorosłych. I tu na pierwszy plan wychodzą zaburzenia funkcji pęcherza. Pęcherz ma dwie funkcje, gromadzi mocz i opróżnia się z moczu i obie te funkcje są zaburzone w wyniku złego unerwienia pęcherza. I problemem głównym jest opróżnianie pęcherza z moczu. Zaburzone opróżnienie pęcherza z moczu powoduje do jego zalegania, do wysokich ciśnień, do, do tym samym do zakażeń moczu, które w konsekwencji uszkadzają nerki. I te, ci pacjenci źle leczeni, źle prowadzeni, no, finalnie kończą z niewydolnością nerek. I to był problem przez lata. Głównie te dzieci umierały, bo rzadko, około pięćdziesiąt procent pacjentów z rozszczepem kręgosłupa umierał przed osiągnięciem dojrzałości, przed osiemnastym rokiem życia. Teraz prowadzenie nowoczesnego prowadzenia pacjenta pod względem urologicznym, głównie opróżnianie pęcherza z moczu, które wspomagamy za pomocą cewnikowania, doprowadziło do tego, że większość tych pacjentów, prawie sto procent, dziewięćdziesiąt pięć procent do, dożywa w wieku dojrzałości i przechodzi w wiek już dojrzały i przechodzi pod opiekę urologów dorosłych. Jak mówiłem, problemem jest opróżnianie moczu z pęcherza. Mamy zrobić tak, żeby pęcherz był zbiornikiem na mocz niskociśnieniowym, co powoduje swobodny spływ moczu z nerek do pęcherza i w czasie opróżniania pęcherza też powinno być to ciśnienie niskie, czyli koło zera, i to daje nam cewnikowanie pęcherza, czyli wprowadzenie opróżniania pęcherza za pomocą wprowadzenia cewnika do pęcherza co trzy godziny, czyli takim odzwierciedleniem naturalnej, fizjologicznego częstości oddawania moczu. Mniej więcej co trzy cztery godziny człowiek, który ma prawidłowo funkcjonujący pęcherz, w ciągu dnia opróżnia ten pęcherz. Z przerwą na noc śpimy te siedem osiem godzin bez konieczności oddania moczu, to wynika z fizjologii też pracy nerek. I to staramy się wprowadzić do codzienności tego pacjenta z pęcherzem neurogennym po przepuklinie oponowo-rdzeniowej, po, po rozszczepie kręgosłupa.
Co trzy godziny opróżniany jest pęcherz za pomocą cewnika wprowadzonego do pęcherza. Na początku przez rodziców w starszym wieku dzieci szybko opanowują tą czynność i, i opróżniają pęcherz y, co trzy godziny same, samo cewnikując się. I tu jest problem jakości cewników. W Polsce niestety refundowane są cewniki starego typu, cewniki sztywne, y, plastikowe, które y, wymagają pewnego y, reżimu, nie tylko higienicznego, ale też reżimu z pomocą tego cewnika, żeby wspomóc ten cewnik, żeby on się w miarę dał wprowadzić do cewki. I to do tego służą żele, żele, które z jednej strony znieczulają, a, a drugie dają poślizg. I tu jest problem, bo cewnik ten sztywny jest refundowany, a żel nie jest refundowany i dla oszczędności pacjenci po otwarciu tego żelu, który powinien być raz użyty i zutylizowany, i używają go kilkakrotnie, czyli brak sterylności może doprowadzić do wprowadzenia zakażenia za pomocą tego cewnika. On jest sztywny, może dawać urazy cewki, jest niewygodny w cewnikowaniu. Natomiast nowoczesne cewniki, cewniki hydrofilowe, które są już same z siebie pokryte powłoką, która umożliwia wprowadzenie cewnika bez ryzyka zakażenia, ryzyka uszkodzenia cewki, niestety nie są refundowane, one są dość drogie i, i nasza walka, nasza walka urologów dziecięcych jest do, teraz skoncentrowana na tym, żeby te cewniki, które są standardem w Europie, tak naprawdę w Europie tylko Polska i Bułgaria nie refunduje tych cewników dla swoich pacjentów i nasza walka jest o to, żeby te cewniki były również refundowane, żeby każdy pacjent dostał to, co jest najlepsze teraz.
Panie doktorze, wspomniał pan, że młody pacjent, młody człowiek musi cewnikować się kilka razy w ciągu dnia. Jest to też taki ogromny dyskomfort, żeby zrobić to w szkole, w czasie, kiedy uczęszcza na zajęcia. Ten jakość cewnika jest tutaj kluczową kwestią, także od takiej strony, jeśli chodzi o wygodę, ale także minimalizuje ryzyko zakażeń. Proszę nam powiedzieć, jaki jest, jaka jest skala tego problemu, jak wielu pacjentów, którzy muszą się cewnikować, pacjentów z rozszczepem kręgosłupa, no, trafia na oddziały szpitalne z powodu zakażenia.
Pacjenci, którzy się cewnikują tymi sztywnymi, starymi cewnikami, to praktycznie każdy z nich przeszedł jakiś epizod zakażenia układu moczowego czy, czy uszkodzenia urazowego cewki, bo ten cewnik jest dość sztywny. I tak naprawdę to, to są, tych dzieci rodzi się w Polsce teraz około stu, stu, dwustu w ciągu roku.
Tak naprawdę pod opie-, pod opieką jest dwa, dwa i pół tysiąca. Każdy z nich trafia na, na oddział, czy to urologii, czy, czy pediatrii z powodu zakażenia układu moczowego, bo no niestety y, jakość tego cewnika jest taka, że niesie za sobą to ryzyko zakażenia i każdy z nich przechodzi. To ja, ja nie kojarzę pacjenta, który cewnikuje się takim cewnikiem, żeby nie miał chociaż raz epizodu zakażenia układu moczowego. One, ono się zdarza i to jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent tych dzieci ma y, y, zakażenie układu moczowego, które wymaga hospitalizacji, no a tym samym y, też taki pacjent, nie tylko on jest chory, ale i ten rodzic jest chory, bo przecież jak dziecko trafia na oddział z powodu zakażenia, to, to i mama czy tata no, wypadają z codziennej pracy, codziennie muszą być z tym dzieckiem w szpitalu i tak dalej. Także zakażenie układu moczowego to nie jest tylko choroba dla tego pacjenta, ale też jest choroba całej rodziny.
Czy te częste zakażenia mogą i prowadzą do niewydolności nerek u młodych pacjentów?
Tak, tak, tak. Oczywiście to się bardzo, jeżeli jest źle prowadzone, to nie ma siły, to nerki odczuwają i teraz na szczęście jest mniejsze, mniejsza skala tego, tego nasilenia niewydolności nerek z racji tego, że rzeczywiście jakość naszej opieki się bardzo poprawia i świadomość lekarzy, też nawet P O Z-ów też się poprawia i te dzieci są szybko kierowane pod opiekę urologa i mamy ten odsetek o wiele mniejszy, ale ze trzydzieści lat temu, pamiętam, jak ja zaczynałem moją przygodę z urologią dziecięcą, to no, ponad pięćdziesiąt procent dzieci z pęcherzem neurogennym miało objawy niewydolności nerek wtórne do zakażeń, do, do złego opróżniania pęcherza. Teraz to się zdarza bardzo rzadko.
Panie doktorze, a jak zmienia się jakość życia tego młodego pacjenta, który ma dostęp do nowoczesnego cewnika hydrofilowego?
No, to wszystko wynika z warunków, jakie daje ten cewnik hydrofilowy, jeżeli chodzi o wymogi co do cewnikowania. Cewnik sztywny wymaga tego, żeby otworzyć żel sterylny, otworzyć cewnik, pokryć tym żelem ten cewnik, następnie przygotować ujście cewki do wprowadzenia cewnika, czyli przemycie go, nie odkażenie, bo to nie chodzi o to, ma być sterylne, to się nazywa czyste przerywane cewnikowanie. Ten pacjent musiał mieć warunki, jeżeli w szkole to było, jest dziecko, to musi mieć warunki, nie wiem, z gabinetu zabiegowego, pielęgniarki, ubikacji dla, dla nauczycieli, no bo trudno, żeby on to robił w, w takiej ubikacji która jest ogólnodostępna dla dzieci w szkole, bo to, to no jest to i czynność dość pracochłonna i wymagająca pewnej intymności. Cewnik hydrofilowy nie ma tych wymogów. Ten cewnik po wyjęciu z opakowania jest gotowy do użycia. Wystarczy, że ten pacjent nawet w ubikacji takiej szkolnej, która jest w miarę, jest czysta, umyje ręce, przemyje ujście cewki i wprowadzi sobie cewnik bez tych wszystkich okoliczności, które wymaga cewnik sztywny, żeby zachować jało-, zachować jałowość, czyli tym samym zapobiec powikłaniu cewnikowania, którym jest zakażenie układu moczowego. Także na pewno zmienia się tutaj jakość życia tego pacjenta, bo ułatwia mu to samo cewnikowanie znakomicie. To naprawdę nie musi być nawet jakaś super sterylna gabinet zabiegowy pielęgniarski, tylko czysta ubikacja, gdzie no, ma, ma pewien komfort intymności i nie wymaga tych wszystkich y, zabiegów, które są związane z użyciem tego żelu do cewnikowania, który no, no, daje duży też y, taki dyskomfort około cewnikowy.
Panie doktorze, oby jak najszybciej jednak zapadła decyzja, bo tutaj tylko czekamy na podpis ministra zdrowia o refundacji cewników hydrofilowych, co bez wątpienia poprawi jakość życia tych pacjentów, młodych pacjentów. Panie doktorze, bardzo dziękuję za to spotkanie i rozmowę.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego. Dziękuję, do widzenia.